Cześć, witajcie na kanale Czworonożne Maluchy. <clears throat> Pytałam się na swoim drugim kanale, czy mam zrobić jakiś nowy kanał o moim chomiczku. Jak jesteście nowi, to mam chomiczka. Tutaj jest chomiczek. Kopię sobie teraz. Ma na imię <clears throat> Ross. I to jest aktualizacja rzeczy mojego Rossa. I tak, tutaj mam takie pudełko, które pani dała i ono kosztowało ponad złotówkę. Ponad, no bo nigdy pudełka, znaczy nigdy pudełka <clears throat> przecież nie kosztują, tylko takie pudełko z dziurkami złotówka. Takie. Takie pani nam dała po prostu. Następnie mamy karmę Vitapola. To jest dla chomików dżungarskich i ja właśnie mam dżungarskiego chomiczka. Tak. Są różne pestki, jakieś takie nasionka i tak dalej. I to jest z Vitapola. Kosztowała 6,50. Następnie mamy kolby z Tukana. Łakoć owocowo-orzechowy, dwie sztuki, masa netto, 900 gram dla gryzoni. I tak. Ona kosztowała coś około 3 zł. Coś tak około 3 zł. Następnie tutaj siedzi sobie chomiczek zakopany. Tutaj mam taką rolkę papieru, bo on kocha wchodzić tak w tunelki. Po prostu tutaj druga, to w tunelek. Kupiłam taką jakby czekoladkę dla gryzoni. O, solówkę. O. I zaraz to otworzę i powiem wam, znaczy pokażę wam. Zacznijmy od tego. To jest ta kolba. Widzieliście ją na tym kanale. Łapkamy naszego psa. Zaraz wam powiem, czemu ona tutaj siedzi, a nie jest zawieszona na klatce. Następnie taką czekoladkę dla gryzoni, marchewkę.
Następnie to jest ten właśnie tunelek. On tutaj sobie trociny wsypuje. Następnie mam jeszcze jedną czereśnię, bo wtedy już wszystkich chyba już zjadł. I parę tam jeszcze marchewek zostało. Następnie mam jeszcze taką kukurydzę, też czekoladkę. Kukurydza. Miseczka żółta kosztowała 3,40. Mam esencję. Może jak wejdziecie tutaj, to może tak. Następnie mam poidło z Trixie. I ono kosztowało 8 ponad złotych, no bo to jest takie małe pudełko na torcik. Tutaj sobie mały siedzi Rosek. W tamtym filmiku na kanale Świat, czy na kanale Obkamię naszego psa nie powiedziałam, dlaczego on tutaj ma ten papier obłożony wszędzie. Wczoraj z mamą obłożyliśmy papier tutaj, wszędzie, ale tam na zewnątrz. Czemu? Bo nasz chomiczek, który w tym się zakopał gdzieś, to on wyłazi z tych dziurek właśnie. O, z takich o dziurek wyłazi. Ma dopiero 4 tygodnie, ale wiecie, jaki on jest chytry? Teraz tak wyciągnę go, jak dam radę. Pewno dam radę. Nie chcę mi się go budzić, ale dla was. Dla was to zrobię to. Chodź tutaj. Trochę ucieka, bo nie chcę, bo on jest na razie śpiący. Nie brałam go dzisiaj, nie wiem. O, tutaj jest chomik. O, no bo ja chcę wam pokazać, a on nie chce. O. Rosek. Taki Rosek. Łazisz se? Tutaj se. Tutaj se. Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. No. Trochę mi ciężko jedną ręką, ale już go postawimy, nie będę już go męczyć. No. Niech sobie się zakopią. Tutaj jest chomiczek, Rosek. To jest strasznie słodki. No i to tylko tyle było na tyle. Na tyle było na dzisiaj. Znaczy, no nie na dzisiaj, może jeszcze jakiś filmik pewno wstawię. No. No i to jeszcze jest jedna rzecz. To jest ta klatka. No tylko tyle. W tym filmiku żegnam się z wami Rosek i ja. Pa, pa!